Cześć! Czy zdarzyło Ci się negocjować stawki z klientem jako freelancer za swoją usługę i czuć się niepewnie w momencie, gdy musiałeś poprosić o odpowiednie wynagrodzenie za swoją pracę? Zostań ze mną w tym wideo do końca. W tym wideo przedstawię Ci takie złote rady, jak zmienić podejście do negocjacji, jak negocjować z klientem i pracować, wykonywać swoje usługi jako freelancer za takie stawki, jakie chcemy, a nie za takie stawki, jakie dyktuje rynek, dyktuje konkurencja i za jakie stawki musimy po prostu pracować, biorąc zlecenia tak naprawdę z musu, aby starczyło nam pieniędzy na opłacenie rachunków w życie. I pierwsza rzecz, zanim zaczniemy negocjować stawkę za usługę z naszym klientem, to jest przygotowanie, tak? Przygotowanie, czyli e, musisz zbadać rynek, jakie są średnie, standardowe stawki za e, usługę, usługi, które Ty e, świadczysz. I dla przykładu, e, ja jestem freelancerem, gdzie tworzę strony internetowe i ponad siedemdziesiąt procent zleceń mieści się w takich widełkach od półtora do trzech tysięcy brutto za wykonanie prostej firmowej strony internetowej. I teraz, mając taką średnią cenę, napisz po prawej stronie na kartce, w kolejnej kolumnie, co takiego w, te, w tej cenie oferujesz Ty, a co takiego oferuje Twoja konkurencja. Bo musisz dać klientowi jasny powód, dlaczego ma skorzystać z Twoich usług, a nie z usług Twojej konkurencji. Bo klient, jeśli będzie widział taką samą wartość Twojej usługi, te same wyróżniki, ten sam zakres prac, to tutaj zdecyduje oczywiście kolumna cena. Tak? Parafrazując reklamę z lat dziewięćdziesiątych, jeśli nie widać różnicy, to po co przepłacać? Więc Twoim tutaj zadaniem jest po prostu danie większej wartości w tej cenie niż Twoja konkurencja. Mało tego, możesz oczywiście dać większą kwotę niż ta standardowa, tak? Jeśli tutaj wzięliśmy te widełki od półtora do trzech tysięcy, możesz dać cenę cztery tysiące, ale pod jednym warunkiem, że Twoja oferta, Twoja usługa, zakres prac, które będziesz tutaj oferował swojemu klientowi, będzie dużo, dużo większy, bo jeśli klient widzi, że jedna firma oferuje usługę za trzy tysiące i daje taką wartość, a Ty oferujesz za cztery tysiące, to ta wartość musi być przynajmniej dwa razy większa. Żeby od razu wryć klienta w fotel, żeby on widział, że Ty nie jesteś dla niego kosztem, tylko jesteś dla niego inwestycją, że każda złotówka, którą w Ciebie wsadzi, w Twoją usługę, w Twoją wartość, zwróci mu się z jak największą dozą prawdopodobieństwa. On chce ograniczyć to ryzyko, to ryzyko, że płacąc Tobie straci te pieniądze, tak? I często, zwłaszcza właśnie w tym biznesie tworzenia stron internetowych, gdzie tak naprawdę strona internetowa jest martwym tworem. Strona internetowa nic absolutnie klientowi sama w sobie nie daje. Oprócz oczywiście takiego P R-owego wizerunku, gdzie może sobie adres strony na wizytówce chociażby zamieścić, czy podpiąć pod wizytówkę Google Moja Firma i to oczywiście pośrednio będzie pozycjonować na przykład jego wizytówkę Google Moja Firma, ale taka strona sama z siebie nic klientowi nie daje, tak? I tutaj jest oczywiście kwestia edukacji. Temu klientowi należy to oczywiście ładnie przedstawić, tak? Że Ty oferujesz swoje usługi, ale Twoje usługi wyróżniają się tym, tym i tym. I tutaj są właśnie takie wyróżniki, którymi Ty możesz się na rynku wyróżnić. Jednym z takich wyróżników jest chociażby terminowość, co wcale nie jest taką rzeczą oczywistą, jeśli chodzi o freelancerów. Dowożenie wyników w terminie, dowożenie projektów w terminie.
Twoim wyróżnikiem może być chociażby szybki czas realizacji, tak? Więc skróć o połowę czas realizacji niż ten, który ma Twoja konkurencja. To może być świetny kolejny wyróżnik. Twoim wyróżnikiem może być działanie w jednej konkretnej niszy. Na przykład jeśli tworzysz strony internetowe, a masz doświadczenie w danej niszy, wynikające powiedzmy z Twojej przeszłości zawodowej, znasz daną niszę. Tak jak ja na przykład znam niszę budowlaną, ponieważ współpracowałem z firmami budowlanymi, z wykonawcami, z podwykonawcami przez sześć lat pracując w markecie budowlanym, więc znam dobrze tą niszę i mógłbym skupić się wykonując usługi tworzenia stron internetowych oraz usługi komplementarne, o których za chwilę powiem, właśnie tylko w tej konkretnej niszy. Ale warunek jest tylko taki, że oczywiście musisz znać bardzo dobrze daną niszę. To oczywiście od razu będzie Cię pozycjonowało wyżej niż Twoją konkurencję, ponieważ klient zobaczy, że ten gość tworzy w mojej niszy i oprócz tego, że tworzy strony internetowe, to jeszcze sprawi, że ta strona internetowa będzie na mnie zarabiała, tak? Bo no, tutaj trzeba powiedzieć, że strona internetowa jest martwym tworem. Nic oczywiście sama strona internetowa klientowi nie da. I tutaj jest pole do kolejnego wyróżnika tutaj mojej oferty. Wyróżniam się tym, że świadczę usługi tak zwane komplementarne, tak? Czyli ta strona internetowa jest tak naprawdę tylko takim początkiem, tak? Do naszej współpracy, do, do, tym naszym początkowym polem współpracy, gdzie później dobudowuję, że tak powiem, wokół tej jednej usługi stworzenia strony inne usługi tak zwane komplementarne. I jeśli ja tutaj działam w niszy małych, lokalnych firm, to problemy tych małych, lokalnych, lokalnych firm są takie same, tak? Czy to jest hydraulik, czy to jest księgowa, oni mają te same tak naprawdę problemy. Mają problemy oczywiście z pozyskiwaniem nowych klientów. Więc moja oferta skupia się tutaj na stworzeniu strony, na pozycjonowaniu wizytówki Google Moja Firma, na stworzeniu kampanii Facebook Ads, czy też Google Ads lokalnej opartej o zasięg. Jest to bardzo proste. O zarabianiu na abonamentach, gdzie w formie abonamentu robię aktualizację na stronie internetowej i również tworzę wpisy na blogach, które pozycjonują daną stronę, oraz ostatnia usługa, którą wprowadziłem, czyli A I, wdrażanie A I w tych firmach, tak, gdzie szkolę firmy, jak mogą wdrażać sztuczną inteligencję w swoich firmach, co zaoszczędzi im mnóstwo czasu. Uczę oczywiście tego wszystkiego w moich kursach, do których link znajdziesz w opisie tego filmu. Jest tam właśnie między innymi kurs jak zarabiać na tworzeniu stron internetowych. Są też inne kursy, jak pozycjonowanie wizytówki Google Moja Firma i jest też oczywiście ostatni kurs, czyli A I dla biznesu. Kurs, który odzyska Ci masę czasu, który pozwoli Ci zarabiać na sztucznej inteligencji, który pozwoli Ci wdrażać A I zarówno w Twojej firmie, na przykład e, poprzez budowanie twojego, Twojej marki osobistej właśnie dzięki sztucznej inteligencji, ale także pozwoli Ci zarabiać na sztucznej inteligencji właśnie poprzez wdrażanie A I w małych i średnich firmach, gdzie jest ogromne ssanie właśnie na tą usługę, bo nie ma specjalistów, zwłaszcza w małych miejscowościach, które pójdą do danej firmy i po prostu nauczą łopatologicznie, jak dana firma może krok po kroku wdrożyć sztuczną inteligencję w, w swojej działalności. Tak więc kompleksowość oferty, czyli ten wyróżnik, ta główna wartość, którą Ci podaję na przykładzie właśnie swojego biznesu, co może tutaj wyróżnić Ciebie. Pamiętaj, że Ty jesteś w oczach klienta kosztem na początku. Jesteś intruzem, jesteś insektem, jesteś kosztem, on musi Tobie zapłacić pieniędzy i nie ma gwarancji, że tak naprawdę te pieniądze się zwrócą. I to jest właśnie Twoją rolą, aby pokazać temu klientowi tę wartość i maksymalnie dać mu gwarancję, tak? Że Twoja oferta musi dać mu gwarancję, że każda wsadzona w Ciebie złotówka mu się po prostu zwróci. Że nie będziesz w szufladzie intruz, koszt, tylko będziesz w szufladzie zaszufladkowany jako inwestycja, że każda złotówka mu się po prostu zwróci, tak? Więc jeśli klient zobaczy, że inwestując w Ciebie, inwestując w Twoje usługi, te usługi dadzą mu realną korzyść, czego nie zagwarantuje mu Twoja konkurencja, to on Ci zapłaci po prostu więcej. Ale oczywiście będzie negocjował zaproponowaną przez Ciebie stawkę. I tutaj w tej części tego filmu podam Ci takie kilka takich moich ulubionych technik, technik do negocjowania, tak aby właśnie wykonywać swoje usługi za te pieniądze, które chcemy. Przede wszystkim również przygotuj się do tego, wyznacz swoje absolutne minimum, poniżej którego nie zejdziesz, tak? Często niestety jest tak, zwłaszcza wśród początkujących freelancerów, że biorą zlecenia za pieniądze, za które nie chcą pracować, tak? Biorą zlecenia za ochłapy, tak aby tylko mieć kalendarz. Wierz mi, że lepiej zrobić dwie na przykład strony internetowe za wyższe stawki niż cztery, czterech złych, marnych klientów za stawki słabe, gdzie zrobisz tak naprawdę ten projekt na odpierdol, aby tylko go po prostu zrobić i wziąć pieniądze i będziesz miał w dupie, jaki efekt ta strona przyniesie klientowi. Natomiast jeśli weźmiesz dwie strony i zrobisz to za stawki, które Ciebie interesują, które sprawiają, że ta praca jest dla Ciebie, ta usługa jest satysfakcjonująca, to Ty się do tego przyłożysz i ta strona realnie, jeśli oczywiście da efekty temu klientowi, to również da Ci przyszł- w przyszłości klientów z polecenia, bo lepiej, tak jak mówię, obsłużyć dwóch dobrych klientów, którzy będą zadowoleni, którzy dadzą, e, dadzą Ci jeszcze innych klientów z polecenia i którzy również zostaną u Ciebie właśnie w abonamentach, tak? Bo tak jak mówiłem, ja zaczynam od strony internetowej, od wykonania strony internetowej, a później wrzucam klienta na taką karuzelę usług, gdzie w modelu abonamentowym świadczy mu już inne usługi, które tutaj wymieniłem, tak? Czyli pozycjonowanie wizytówki Google Moja Firma, optymalizacja tej wizytówki, dodawanie wpisów regularnych na tej wizytówce, dodawanie wpisów na blogu klienta, kampanie reklamowe w Google, Facebook Ads, tworzenie kanału na YouTube, tworzenie filmów na ten kanał później dzięki sztucznej inteligencji, tak? Więc tutaj tych usług tak naprawdę jest kilka i czasami nawet warto zrobić stronę internetową, to jest kolejna technika negocjacji, zrobić faktycznie tę stronę za stawkę niższą. Mając z tyłu głowy to, że za chwilę ten klient się zwróci, tak? Możesz zrobić mu tą stronę niższą, tak aby on Ciebie wybrał, ale później podpisz z nim umowę, tak aby ten klient, abyś Ty miał pewność, że ten klient z Tobą zostanie na długie, długie miesiące, ponieważ Ta inwestycja, czyli te wykona-, ta Twoja inwestycja, Twojego czasu, Twojego zaangażowania w ten projekt za słabe pieniądze za chwilę się zwróci, bo Ty, że tak powiem, pieniążki będziesz, hajsy tutaj dobre zarabiał na innych usługach, tak? Więc tutaj drogę wybierz właściwą dla siebie, najlepiej po prostu to przetestuj, zwaliduj. Kolejna technika negocjacyjna, stara jak świat, yy, chyba najbardziej popularna, czyli yy, mówienie tej stawki wyjściowej, kwoty po prostu zawyżonej. Zawsze sobie robimy ten górny margines, bo wiemy, że za chwilę klient będzie negocjował, więc warto tutaj sobie yy, zawyżyć tę kwotę, najlepiej właśnie o mniej więcej dziesięć procent, czyli jeśli wyceniasz swój projekt na, nie wiem, trzy tysiące, zaproponuj trzy tysiące trzysta, aż się prosi te trzy stówki urwać, tak, tej drugiej stronie, dzięki czemu ty będziesz miał ten projekt za trzy tysiące złotych, czyli za taką kwotę, którą sobie ustawiłeś jako taką minimalną, jaka Ciebie po prostu interesuje. I ostatnia technika negocjacji, moja ulubiona, czyli podaj jak najbardziej dokładną kwotę. W poprzedniej technice powiedziałem Ci, abyś powiedział kwotę z górką, tak? Gdzie mamy tą końcówkę trzy tysiące trzysta, klient na pewno te trzysta złotych, a nawet pięćset będzie chciał urwać. W kolejnej technice powiedz cenę dokładną. Jeśli twoją, jeśli Ciebie interesuje kwota tych trzech tysięcy złotych, to podaj dokładną kwotę. Na przykład trzy tysiące sto pięćdziesiąt złotych, tak? trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt złotych. I co sprawia, że coś takiego jest magicznego, że tak powiem, w tej technice negocjacji? Dokładna kwota od razu podświadomie w oczach klienta nie sprawia wrażenia wziętej takiej kwoty z kapelusza, z kosmosu, tak? Że ktoś po prostu rzucił na pałę trzy i pół koła i tak? Dokładna kwota działa bardzo perswazyjnie na klienta, ponieważ sugeruje, że Twoja usługa została dokładnie wyliczona. Została dokładnie wyliczona i faktycznie jest tyle warta. No bo gość tutaj wycenił dokładnie. Oczywiście nie należy tej kwoty podawać tam co do złotówki, bo to od razu trochę budzi śmieszność i co najmniej podejrzliwość, czyli nie podawaj kwoty trzy tysiące sto dwadzieścia trzy złote i pięćdziesiąt groszy, bo to jest bez sensu. Ale kwotę już możesz podać taką, tak jak mówiłem, na przykład trzy tysiące pięćdziesiąt, trzy tysiące dwieście, tak, tak powiedzmy do dziesięciu, do pięćdziesięciu złotych możesz śmiało tutaj zaokrąglić, podać taką dokładną kwotę. I klient będzie zaintrygowany, tak? Dlaczego taka kwota, tak? Jeśli ty mu uargumentujesz, pokażesz te wartości, pokażesz to, co Ciebie wyróżnia, bo pamiętaj, większość firm, które zarabiają na tym rynku, jako na rynku freelancerów, to po prostu się wyróżniają, więc znajdź jak najwięcej wyróżników, czyli tego, co wyróżni Ciebie, Twoją osobę i Twoją usługę, tak? Więc podaj dokładną kwotę. Niech klient widzi, że faktycznie ta usługa jest tyle warta, została dokładnie policzona i tutaj nie będzie miał pola do negocjacji. I na koniec taka rada, nie traktuj negocjacji jako takiego ciągania za linę, jako bitwy. Potraktuj to jako po prostu pole do współpracy. Pamiętaj, że wchodząc w interakcję z klientem, każdy ma tutaj swoje interesy. Ty chcesz wykonać swoją usługę za dobre pieniądze, a klient chce mieć, tak jak mówiłem, pewność, że zainwestowane w Ciebie pieniążki mu się po prostu zwrócą, tak? Więc potraktuj to jako takie pole do współpracy na, na zasadzie win-win. Ty zrobisz zlecenie za e, dobre pieniądze, a klient każdą wsadzoną w Ciebie złotówkę zobaczy przynajmniej zwrot jej, tak?
że nie straci. I ty, twoją rolą jest właśnie dać mu taki obraz, taki wgląd do sytuacji, żeby on miał pewność, że zainwestuje w Ciebie pieniądze i nie straci. Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Tak jak mówiłem, linki do moich kursów, gdzie uczę tego wszystkiego krok po kroku, jak zbudować silny biznes jako freelancer, na przykład twórca stron, znajdziesz w opisie tego filmu. Daj łapkę w górę, jeśli chcesz więcej tego typu materiałów o freelance. To wszystko na dzisiaj, trzymaj się, cześć!